Siemaneczko, ja jestem Monares, a dzisiaj zagramy w Castle Clash. Ten dźwięk będzie podłożony w montowaniu, więc pamiętajcie właśnie o subskrypcji, wam się wyświetla. I tak, powiedzmy, że wcześniej jak nagrywałem ten odcinek, to był drugie podejście, bo pierwsze niestety się przestało nagrywać. I cóż, i co? No i teraz wam pokażę mniej więcej, jak ulepszyć Herosa. Czyli mniej więcej najpierw, jak widzicie, odbieram tutaj nagrody. I tutaj jest właśnie Hero Altar, gdzie możecie trzymać herosów przeróżnych, podłużnych, jakby to rzec. I co dalej? Tutaj właśnie wam pokazuję, jak możecie wylosować jakiegoś hero. Hero coiny macie. To od niedawna doszło, w sumie w dniu, w którym nagrywałem. Jest jeszcze Unerter Clasher, czy jakoś tak. No napis wam najwyżej dorobię, bo to jest trudne dla mnie do wymówienia. Stamtąd właśnie pozyskałem Hero Coiny. Oczywiście jest Heros Falin też. Można niemu ulepszyć właśnie skin, talent. No i talent. Będę chciał wylosować dwa talenty do tego właśnie Svalina. Jest to mianowicie ten skin Vitet, chyba jakoś tak to się nazywało. I też Lifting Drive, czy coś w tym stylu, no nie wiem. Nie pamiętam tych nazw do końca, ale jakby co, to będą podane oczywiście na ekranie. I jak widzicie, nie trafił mi się żaden z tych, bo to też była nowostka. Nie w tym dniu, na którym nagrywałem, ale jest to nowostka, bo wcześniej musiało się samemu to losować. I tak, tutaj właśnie możecie też skiny odbierać. Jest to skiny i soulstony herosów. Jeśli zdobędziecie 200 soulstone'ów herosów, no to macie herosa już prawdziwego. A tutaj są dungeony. Pokazuję też wam strzałką, co można zdobyć. Oczywiście ten lepszy dungeon, ten większy, tym więcej nagród. W sensie więcej tego golda, czyli tych pieniążków i many, czyli takie jakby kropli wody. I takie jakby gwiazdki to jest honor, za który możecie ulepszyć heros, ale nie tylko za ten honor, bo jednocześnie za gold i za chyba Kurczę, nie pamiętam już za co tam było, ale na pewno wam za chwilę pokażę mniej więcej za co to było. Oczywiście są możliwości zdobycia płomyków trzech z Dungeon One'ów. One umożliwiają ogólnie właśnie ulepszenie danego herosa na wyższy poziom, bo jak widzicie, Svalin jest na 20, taki jakby bałwan też na 20 i taki jakby rycerz, czyli paladyn jest na 6 na razie. Oczywiście jednostki są takie jakby to rzec papierowe, więc ich to lepiej używać, to nie polecam. I to jest właśnie pokazane, jak upgrade'ować. O, jak widzicie, 1000, 10 tysięcy golda, 1000 honoru i 10 płomyków na drugą gwiazdkę potrzebujecie. Wtedy wbijecie możliwości, w sensie ulepszyć herosa na 40 poziom, bo na razie jest maksymalny. I teraz właśnie jest więcej potrzebne, jak widzieliście, no, materiałów. I teraz po ulepszeniu możecie wbić takiemu herosowi właśnie poziom na 40, jak widzicie. No i dalej właśnie jest ten skill. Skill to jest też ważny dla herosa. Oczywiście są esencje do tych skilli. Możecie też kartami herosów, jeśli nie potrzebujecie ich albo uważacie za słabe. Ale no, slime, jak widzicie, na przykład taki mały slajmik ma 50 dawał expa do skilla. I oczywiście tutaj za shardy się to kupuje, bo wcześniej powiedziałem, że za gemy. I jak widzicie, 600 skill exp daje Crystal Ooze. Gelatinous Champion natomiast daje aż 3000 skill exp i Master Slime aż 15 tysięcy skill exp daje do skilla Herosa. Mam nadzieję, że nic nie buczy, bo będę musiał powtórzyć to. Oczywiście, jak widzicie, też możecie hero kupywać legendarnych, elitarnych, takich zielonych. No. I tu jak widzicie, na czwarty poziom mogłem. Oczywiście to też zużyję te wszystkie slimy, więc no. Widzicie, czwarty poziom talentu naszego herosa jest. Oczywiście też za to wbijamy Might. Might jest ważny tutaj, no bo za Might też możecie dostać nagrody, ale i też za chaptery robienie, jak widzicie tutaj. Że gumka dostałem za ten pierwszy jakby chapter, worek golda i manę butelka. I tutaj trochę też podbierałem nagród. Oczywiście za drugi chapter dostaję druida, więc taki healer dobry. Tak na start oczywiście. Później jest jeszcze Golem, Walla Walla i Water Prince jako healerka. I nie wiem, czy jeszcze ktoś, ale nie pamiętam do końca.
I tak, tutaj możecie też trzymać właśnie itemy przeróżne. Jak widzicie, mam dużo tych w sumie miałem, bo teraz trochę się już rozbudowałem, trochę filmów na zapas ponagrywałem, jeśli chodzi o tę serię. I tutaj mi się trafiły książki do ulepszenia insignii, nowej insignii. No tutaj zestaw sprzętu jakiegoś, czy Altar Gear Chest. Tutaj też mam dwie skrzynie, z których chciałbym, żeby mi ta skrzynka z talentami dropła, lub książki, wam oczywiście zaznaczę. Książki, tak jak widzicie, dropły mi, co najważniejsze. I też szamana miałem jednego. W sumie dwóch, ale teraz już mam jednego. Tutaj jak widzicie, might wbity 10, 5 książek niebieskich, 10 młotków i 10 paczek z honorem. Takich gorszej jakości powiedzmy. Oczywiście teraz wam pokażę te młotki. Więc pierwszy Workhammer 2 skraca nam czas budowy o 15 minut. Workhammer 4 o 6 godzin skraca czas, czyli taki niebieski. I jeszcze jest jeden, tylko tutaj widzę, że trochę rozgadałem. O, tutaj jest Workhammer 6, która nam skraca chyba o godzinę pracy budowy, tak? Najwyżej sprawdzę to i wam napiszę na, powiedzmy, na ekranie. Tu już rozbudowałem sobie Buildersa. Lepiej już ich rozbudować na początku. I tutaj też właśnie po wbiciu Town Halla możecie sobie ulepszyć lub wybudować budynek, o ile macie jakieś do wybudowania budynek. I oczywiście, no co, no tyle, jak widzicie. Więc ja się z wami żegnam i dziękuję za uwagę. Miłego wieczoru lub dnia.